No, ciekawe lisy braci Jansen zajadają sobie smakołyki, popołudniowe karmienie. Gołębie w doskonałym zdrowiu, a to dzięki niestosowaniu chemii ani antybiotyków. Zdrowa karma ze słonecznego gołębnika. Teraz ten posiłek popołudniowy to jest RL-ka. No, także tutaj karmidło i jak widać obok pelet ze słomy rzepakowej. To powoduje, że te nóżki są czyściutkie, a odchody są szybko wchłaniane przez minerały, czyli czerwona cegła, tynk gliniany, czyli cisawe lisy Ryszarda, oryginalne gołębie Jansen Arendonk. Zakupiłem je od Van Houtena z Holandii. Doskonali lotnicy, wszechstronnie testowani, wszechstronnie u Ryszarda i najlepsze do rozpłodu. I tak corocznie loty i rozpłód, loty i do rozpłodu, loty i do rozpłodu. Rzecz w tym, żeby cały czas powielać tą cechę 3 w jednym. Orientacja, szybkość i waleczność. To mają cisawe lisy u Ryszarda. Pojnik, czysta woda. Te gołębie są w bardzo dobrej dyspozycji. Lśniące szyje, kredowo-białe woskówki, otoczki. Idziemy do następnych gołębników, do wyżymaczy i do żniwiarzy. Tak, i teraz nakarmimy żniwiarzy, czyli Jansen Vervoort. Jak widać na podłodze świeżutki pelet słomy rzepakowej, karma doskonałej jakości ze słonecznego gołębnika, rozpłodowo-lotowa. A to wszystko po to, by te gołębie cały czas były w zdrowiu. Jak widać tutaj już lęg w pełnym biegu jest, czyli tutaj mamy klasowego Vervoorta, tu jest Jansen Van Houtena, kolejny Vervoort, czyli Najlepsze gołębie, jakie sobie można wymarzyć. Higiena, minerały, czyli natura. Głównie na tym polegam. Czysta woda, natura i te gołębie są lśniące, błyszczące. I o to chodzi w hodowli, żeby nie ulegać pokusom podawania specyfików, które zawierają dużą dawkę chemii i gołębie później chorują. Zdrowie, czysta woda, świeże powietrze i karma bardzo dobrej jakości. I to wystarcza, by hodowla pięła się w górę, a głównie chodzi o to, że hodowcy zamawiają gołębie młode i chcą, by one z natury swojej były zdrowe, a nie na czas wysyłki zaaplikowany antybiotyk. Rzecz jest w tym, żeby one były cały czas zdrowe i odporne na różne... A ten Jansenik późny, on jest późny, ale on to sobie ładnie podgrochuje. No, to są klasowe... No chodź, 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 chłopak. No, ty mi dawno wpadłeś w oko. No, ale ten tam brat twój siedzi na jajkach, ten starszy. No, dobra, zostawmy tą kolekcję gołębi i idziemy już do wyżymaczy. Tak, u gołębi wyżymaczy porządek. Na drodze, na podłodze pelet ze słomy rzepakowej. Czysta woda, zdrowa karma. I tu już klują się młode, także ten pierwszy rzut będę miał dla siebie celem lotowania z kierunku wschodniego, północno-wschodniego z Suwałek. Pomimo mrozów to nic nie przeszkadza. Gołębie są zdrowe, karma dobra, witaminy i minerały i to powoduje, że one ciągły apetyt mają i jest szansa, że te młode będą również dobrej jakości. A przed nimi nie lada wyzwania. A idź Ardenek, idź, idź, bo ja ci stanąłem, a ty chcesz przejść. Idź chłopak, idź. Poszedł się chłopak, dobra. No, także sztyker dał Arden. A tu Poeli, to jest późna samiczka. No, cały czas tutaj humor im dopisuje. Ale mówię, gołębie całorocznie muszą być w zdrowiu utrzymywane. Jak podasz coś do wody, zaraz srają i żygają. Także czysta woda. No, ten szczep już gołębi dopracowany jest. Tam to ja mówię, a już się nie będę wymądrzał. Każdy robi co chce. Ja wiem, że to jest lata pracy i musisz gołębie kupić od wieloletniego mistrza i kontynuować jego pracę. To nie ma tam, że jednego kupisz z kartką kolorową i ze zdjęciem będziesz mistrzem. To nie jest tak. To jest praca, praca, jeszcze raz praca.
A tutaj chodzi o to, żeby one były w dobrych warunkach trzymane, czyli ten dobrostan tak zwany. I to, co ja stosuję, mówię, ten pelet ze słomy rzepakowej, on powoduje, że jest ciepło im, a odchody są szybko niwelowane, czyli wchłaniane. I raz na lęg wymieniam te posłanie, tą ściółkę. No dobra, idziemy stąd. Jeszcze lisom dam i na poddasze pójdę, dam tym. Na dzisiaj wystarczy. No, do spotkania na następnym wideoklipie. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.